To nie jest takie w ogóle fajne i możliwe. Znaczy fajne jest, ale schowaj tą dupę. Dzień dobry, moi kochani. Znowu siedzę i do Was gadam. Ale niestety nie mam czasu na to, żeby nagrywać takie piękne, slow life'owe filmy dla Was. Nawet drona mam i nie mam kiedy go użyć, więc nie wiem, kiedy nastąpi jakiś kolejny film, gdzie będziecie mogli zobaczyć nasze powolne życie, które wcale tak nie wygląda naprawdę. Słuchajcie, pierwsza rzecz. Witam wszystkie nowe osoby. Druga rzecz. Pokazuje się coraz więcej komentarzy. Właściwie wpisujecie coraz więcej komentarzy pod filmami, które zawierają jakieś pytania. I pomyślałam, że w związku z tym, że fajnie by było mi na niektóre pytania odpowiadać szerzej, pomyślałam, że zrobimy dla Was film z pytaniami i odpowiedziami, czyli Q&A. Więc jeżeli macie jakieś pytania, to zachęcam Was serdecznie do tego, żebyście w komentarzach wrzucili je tutaj pod tym filmem, albo na Instagramie, albo na Facebooku, pod zdjęciami, czy też udostępnionymi filmami. Nos mnie swędzi. Pytania możecie zadawać całej naszej rodzince, czyli mi, mojemu małżonkowi oraz naszemu dziecku. Myślę, że on najchętniej Wam odpowie na pytania. Możecie pytać nas o wszystko. Postaramy się Wam odpowiedzieć na wszystkie pytania pod warunkiem, że nie będą wulgarne i nie na miejscu. Także jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o nas, to serdecznie Was zachęcam do komentarzy. Moi drodzy, dzisiaj Wam opowiem, co się u nas pozmieniało. Niewiele się pozmieniało właściwie, ale trochę nam rzeczy podrosło. Myślę, że warto o nich opowiedzieć. Niewiele robię w ogródku teraz, bo w ostatnim czasie robię to.
Czyli pracuję. Poza tym z pogodą jest różnie, na przykład przed chwilką padało. Siedziałam pod dachem i nagrywałam dla Was, ale przestało padać, więc stwierdziłam, że wyjdę na zewnątrz, bo nasza łąka kwietna jest warta tego, żeby Wam ją pokazywać, więc słuchajcie. O Jezus, ile tu mrówek! Gryzą skubane. Okej, słuchajcie, zanotowałam sobie na karteczce, co mam Wam powiedzieć. Zaczniemy od ogórków. Słuchajcie, rosną nam ogórki i rosną nam 100 razy ładniej niż w zeszłym roku, bo w zeszłym roku to były takie, listki były takie i były całe żółte, więc nie było ogórków w zeszłym roku. W tym roku rosną w kompoście. Jeden rządek rośnie tylko w ziemi i jest dużo mniejszy. I możecie sobie porównać, jak wyglądają jedne i drugie. Także jednak kompost robi robotę. Już kwitną, więc myślę, że coś tam się, jakiś owoc powinien zawiązać. Natomiast to muszę je jak najszybciej podwiązać, bo zaczynają łapać się naszej cebuli, właściwie szczypiorku. W ogóle co ciekawe, znalazłam tam kilka sadzonek pomidorów z zeszłego roku i ja nie wiem, jak to jest możliwe, bo w zeszłym roku nasze pomidory piękne szlag trafił w jeden weekend, bo przyszła zaraza ziemniaczana i zniszczyła nam 50 krzaków w jeden weekend, w którym nas nie było w domu. Natomiast te pomidory wysiały się same i ja nie mam pojęcia, jak to jest możliwe, bo ja wszystkie te pomidory, które nam w zeszłym roku umarły, wyrwałam i po prostu wyrzuciłam. A, no tak, już wiem, skąd one się, bo one w ogóle przecież były w innym miejscu posadzone w zeszłym roku. Na kompoście były pomidory i tam były nasiona. I słuchajcie, one się wysiały, ale to jest numer, no. W każdym razie pomyślałam, że jednego wyciągnę z ziemi ładnie z korzeniem, przesadzę go sobie w takie miejsce, gdzie będzie sobie mógł rosnąć i zobaczymy, czy coś z niego będzie. On jest malutki, więc pewnie nic z tego nie będzie, ale to taki eksperymencik. Dwa rządki ogórków przykryłam sobie siatką tak na próbę, żeby chronić je przed sarnami, ale jak na razie sarny do nas nie przychodzą, więc jest spoko, ale chyba i takie pozasłaniam, tak wiecie, na wszelki wypadek. Odsłaniam je sobie tak do połowy tylko w ciągu dnia, żeby tam zapylacze miały dostęp, żeby mogły nam zapylać te roślinki. Słuchajcie, w grządce wzniesionej jednej mam wsadzony nasz seler, który pięknie rośnie i to jest seler, którego zrobiłam z nasion własnych. I tak samo jest z porem, który zobaczcie, jak jest piękny. Robi się już taki mięsisty, gruby. Także jestem z siebie bardzo zadowolona, jestem z siebie bardzo dumna, że udało mi się zrobić seler i por z własnych nasion. Nie własnych, ze skupionych nasion. Takich nie moich. Jest tam też jarmuż w tej wzniesionej grządce, który zeżarły mi sarny, ale on mi odbił i zaczął mi puszczać nowe liście, więc teraz jak jest pod siatką, to jest zabezpieczony i już mi tam nic go nie zżera. Niestety z kalarepą jest gorzej, bo ta kalarepa od góry była zeżarta, ale mi tam pstyka. I te bulwy tak jakby trochę przestały rosnąć, więc nie wiem, czy one urosną jeszcze bardziej, ale na razie zostawiłam. Nasze dynie, słuchajcie, rosną i są coraz większe. Tak samo jest z melonami, które już mają kwiaty i wyglądają coraz ładniej, więc jest szansa, że zawiążą się też owoce. W zeszłym roku arbuzy i melony <laughs> Fasolnik chiński już jest coraz wyższy, zaczyna powoli szukać miejsca, gdzie może się oplątywać, więc już mu tam powoli pomagam. Natomiast słuchajcie, co do fasolki w ogóle, to chciałam Wam coś pokazać. Otóż fasolka karłowa żółta, która jest karłowa, nadal jest karłowa. Natomiast ta fasolka fioletowa, która miała być karłowa, chyba nie do końca jednak jest karłowa, więc moje podpory jednak mogą mieć, słuchajcie, tutaj sens. No bo zobaczcie, jak ona wygląda. Jest taka wyciągnięta, dosyć długa, już w górę się pnie. Obwiązuje się o inne fasolki, więc ja tam jej pomogłam właśnie się zawinąć o te moje stelaże, więc to chyba jednak nie do końca jest karłowa. I koleżanki moje i koledzy moi. Buraki, słuchajcie, przykrywam cały czas siatką, ponieważ boję się tego, że jednak te nasze sarny, piękne zwierzęta, które bardzo kocham, wrócą i nam je zjedzą, więc pod tą siatką widzę, że dają sobie całkiem nieźle radę. Siatka zrobiona jest z moskitiery zwykłej. Jednak nie czekam na tą, która ma dojść do mnie za 2 tygodnie. Państwo, od których kupuję tą siatkę, chyba zamawiają je na AliExpressie. Więc trochę się dałam zrobić w bambuko. Nie zwróciłam uwagi na to, że tam jest czas dostawy ponad miesiąc, więc nie dajcie się na to zrobić. I serdecznie Wam polecam zrobić tą siatkę po prostu z tiulu elastycznego. W zupełności wystarcza, on przepuszcza wodę, przepuszcza powietrze i w ogóle jest spoko i jest mega tani, więc spokojnie możecie takie siatki porobić właśnie z takiego tiulu. 3 razy, nieźle jak na mnie, z reguły jest 5, 6, o Jezu, się popłakałam. Słuchajcie, a propos jeszcze tej siatki. Pomyślałam sobie, że to może być dobry patent na ślimaki. Bardzo dużo ludzi narzeka w tej chwili na ślimaki. U nas na szczęście jest spokój i nie mamy z tym problemu. Natomiast masa ludzi narzeka na to, że jest w tym roku jakaś w ogóle plaga straszliwa ślimaków. U nas może przez to, że tyle jest roślinności wokół nas, nie wiem, jakoś nie docierają do nas, więc mamy spokój. Natomiast pomyślałam sobie, że ta siatka wbrew pozorom, która jest na owady i na sarny, może też całkiem nieźle sprawdzić się na ślimaki. I teraz o co mi chodzi? Ja tego nie robię u siebie, ale pokażę Wam, o czym myślałam. Otóż jeżeli macie wzniesione grządki i macie te łuki, na które można zawiesić agrowłókninę, czy też właśnie siatkę, to wokół grządki możecie poukładać na tą siatkę deski, jakieś takie, które nawet grubsze patyki, które po prostu przycisną tą siatkę całkiem do ziemi i one teoretycznie będą miały jak tam wejść, więc myślę, że może to być jakiś sposób na ślimory, oczywiście w takie miejsca, gdzie możecie je dać, no bo wiadomo, że jak macie, nie wiem, jakieś wysokie pomidorów chyba nie zjadają ślimaki, nie wiem, czy zjadają w sumie, ale jak macie wysokie ogórki, no to może być problem, jeżeli Wam je zżerają. Natomiast one na przykład u nas kilka sztuk się pojawiło i zauważyłam, że zeżarły głównie małe sadzonki, do dużych raczej się nie dobierały. Natomiast myślę, że ta siatka rzeczywiście im ograniczy dojście do tych waszych zbiorów, więc spróbujcie może w ten sposób. To taki mój pomysł, ale nie wiem, czy jest w ogóle sens to robić. Wydaje mi się, że jest, tak mi się wydaje. Sałaty nam rosną teraz kruche, także sałaty mamy właściwie cały czas dostępne. Niektóre już zaczynają iść w kwiaty, ale spoko, bo ja sobie te kwiaty, ja sobie czekam na nasiona, ja sobie te nasiona potem zbieram. W zeszłym roku tak zrobiłam z sałatą dębolistną i pięknie mi w tym roku wykiełkowała, ale zapomniałam ją przesadzić i w tym roku sałaty dębolistnej Właściwie nie jedliśmy. A była taka piękna, ale ją zapomniałam o niej. Słuchajcie, teraz marchew. Chciałam Wam pokazać różnicę między marchewką, która była posiana do kompostu, a marchewką, która była posiana bezpośrednio do naszej pięknej gliny. Otóż ta marchew, która była w kompoście, jest taka mięsista, taka wiecie, taka, że jakby się było sarenką, to by się chciało ją schrupać. Ale na szczęście są odstraszacze i sarenki nie zjedzą nam naszej marchewki. Natomiast co ta? Marchewka, którą wsadziłam do ziemi, bezpośrednio do tej naszej strasznej, fatalnej ziemi, która już jest coraz lepsza na szczęście, to ona jest, słuchajcie, gorsza. Jest mniejsza po prostu i w ogóle te listki ma takie, wiecie, no i generalnie będzie pewnie słaba. Może coś tam z niej będzie, ale będzie niewiele. W ogóle żałuję, że posiałam tak mało, w przyszłym roku posieję więcej. Ja w zeszłym roku myślałam, że posiałam za dużo, ona mi nie wyrosła i pomyślałam w tym roku, że posieję mniej, a teraz żałuję, że posiałam za mało. Tam w ogóle za marchewką była pietruszka, ale mi w ogóle mi nie wyrosła w tym roku, także nie, do zupki nie będzie. Okej, dużo gadam dzisiaj. Z groszku nie ma nic w tym roku, zjedliśmy może z 5 strączków, więc... Natomiast cukinia rośnie nam przepięknie w tych naszych kompostownikach i jednak chyba będę robiła kolejne. Myślę, że to robię sobie jeszcze dwa może. Ja cukinii tak dużo nie jem, nie jemy za bardzo cukinii. Znaczy lubię cukinię, ale nie jakoś specjalnie ją lubię. Właściwie tak średnio lubię cukinię. Nie, no lubię czasami zjeść, ale rzadko. Natomiast ona w tym kompostowniku widzę, że naprawdę fajnie rośnie. Już jest kwiatek, już się zawiązał nawet jeden owoc. Także fajnie to wygląda. Drugą cukinię mam w ziemi, ale ja tam wsypywałam sobie to podłoże beztorfowe i w to podłoże wsadzałam cukinię, natomiast i tak rośnie trochę gorzej niż ta w tym kompostowniku. Także jednak kompostowniki polecam. Co dalej, słuchajcie, nasze łubiny powoli przekwitają, ale niektóre jeszcze kwitną i postanowiłam sobie pozbierać trochę nasion, nie dla siebie, tylko właściwie po to, żeby je rozdać, bo ja ich nie potrzebuję za bardzo, więc jeżeli mi się uda je pozbierać, to dam Wam znać. Jeżeli ktoś będzie chciał jakieś nasionka, to dacie znać, chętnie się z Wami nimi podzielę. Słuchajcie, teraz a propos rabaty kwiatowej, którą całą będę musiała przerobić, bo ona kompletnie w ogóle nie wygląda. Ale ja wiedziałam, że tak będzie, bo ja tam wsadziłam kompletnie takie roślinki, wiecie, w ogóle nie wiedziałam, co to są za roślinki i chciałam zobaczyć, jak one rosną, więc ta rabata będzie zupełnie przerabiana. Natomiast urósł tam ten cudowny Mikołajek, o którym mówiliście mi w komentarzach, pisałyście mi właśnie, bo to głównie chyba same panie mi o nim pisały, że to jest właśnie Mikołajek. Rzeczywiście jest to Mikołajek i słuchajcie, on zaczął kwitnąć, ale on jest bardzo dziwną rośliną. Przypomina mi trochę nasz szczeć, ale ten Mikołajek nie nadaje się na pewno na takie rabaty, jak ja tutaj mam, przynajmniej na tą rabatę, bo on jest w ogóle ogromny, on jest bardzo wysoki. Myślę, że to nie jest roślina, która się spodoba wszystkim. Mi się podobają jego kwiaty, bo są bardzo ciekawe i ja go sobie na pewno zostawię. Natomiast słyszałam, że on przyciąga muchy, ale ja powiem Wam szczerze, że ani razu nie widziałam na niej muchy. Mimo tego, że u nas jest dosyć dużo much, chociaż teraz się trochę uspokoiło i to nie jest związane ze smalcem, mówię od razu, bo kilka osób się mnie pytało w komentarzu, czy to nie jest czasami przez smalec, ale nie, bo te muchy były tutaj dużo wcześniej, zanim ja w ogóle tym smalcem tutaj smarowałam, więc smalec nie ma nic do rzeczy, tym bardziej, że teraz ich za bardzo nie widać, a smalec nadal jest. Także to raczej nie ma związku. Natomiast przy tym Mikołajku nie widziałam nigdy much, więc nie wiem w sumie, czy to rzeczywiście przyciąga, czy nie. Natomiast jest to kwiat, którego przesadzę na pewno w inne miejsce, Nie wiem za bardzo jeszcze gdzie. Jest dziwny, ale jest w sumie uroczy. Szałwia omszona, już wspominałam Wam wcześniej, przezimowała nam ładnie, pięknie kwitnie, ale zaczyna nam przekwitać, chociaż mi się wydaje, że ona w zeszłym roku bardzo długo kwitła, ale może mi się wydaje, muszę sprawdzić. No i zakwitła nam, słuchajcie, pierwsza lilia, którą dostaliśmy od naszego Kuby i od naszej kochanej Natalii. To są ci, którzy z nami cieli gałęzie na jabłoni. Możecie sobie obejrzeć filmik, fantastyczni ludzie, dziękujemy Wam bardzo za piękne kwiaty. Jeszcze 3 mają zakwitnąć, więc czekam. I co dalej? Zrobiłam w końcu, słuchajcie, rabatę nową. To znaczy nie zrobiłam, tylko zobaczcie, jak tam tutaj tak dynda sobie, bo tam pszczółka lata tam sobie. Słuchajcie, i tą rabatę, która była zasłonięta folią, udało mi się w końcu ją zrobić. To znaczy ściągnęłam folię, następnie podosadzałam sobie kilka roślinek i na koniec sobie położyłam sianko i słuchajcie, zakochałam się w sianie jako ściółka, nigdy więcej słomy. Kocham siano, jest jak taka kołderka, taka poduszeczka, do której się chce położyć i tak przytulić po prostu i wąchać zapach tego siana i w ogóle kocham siano. Także nigdy więcej słomy. Znaczy mam jeszcze trochę, więc ją wykorzystam, ale w przyszłym roku na pewno już tylko zostaniemy przy sianie, o ile będzie, bo to z tym sianem różnie bywa. Natomiast słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że ten patent z kładzeniem folii na trawę i ta trawa, słuchajcie, zgniła i ona się przerobiła się w taką materię po prostu fantastyczną, że ziemia, która była, zaznaczam, to była glina, na której wysialiśmy trawę, ta ziemia zrobiła się taka miękka, taka po prostu, że ma się ochotę wsadzić w nią pazury i tak rozszerzać i wkładać tam nowe sadzoneczki. Bo ona jest taka fantastyczna, ta ziemia, bo po prostu ta trawa w trakcie, wiecie, wtedy kiedy gniła i tak dalej, ona zaczęła się przerabiać, ładnie tam robaczki zrobiły swoje i naprawdę zero chwastów. Ja otworzyłam tą, znaczy ściągnęłam tą folię, a tam po prostu, no praktycznie goła ziemia. Wyciągnęłam tylko tam dwie czy trzy może takie trzciny, wiecie, straszliwe, które mamy wszędzie, nawet za mną, tam, o tu, tu, tu jedna już tylko wyrwę. Nie mogę się tego dziadostwa pozbyć, ale trudno. I wracając, słuchajcie, to jest naprawdę świetny pomysł, żeby się pozbyć chwastów, bo po prostu ściągacie folię i nie ma nic. Znaczy jest ziemia, która po prostu wygląda, jakby była wymieszana, nie wiem, trochę z kompostem, tak trochę wygląda. I w ogóle nie jest już zbita, jest taka, wiecie, rozluźniona. No fantastyczna sprawa, także naprawdę to się sprawdziło. Podosadzałam tam sporo nowych rzeczy, wsadziłam tam sobie naparstnicę, wsadziłam sobie żagwin, wsadziłam sobie tytoń ozdobny, który już zaczyna kwitnąć i się jaram, czekam na moje ćmy. I co jeszcze? I jeszcze tam są kocimiętki, które też wysiałam sobie z nasion i będę tam dosadzała wiele różnych innych rzeczy. Bardzo mi się marzy sadziec, ale nie mogę znaleźć sadzonek na razie póki co nigdzie. W zeszłym roku udało mi się znaleźć, ale kosztowały chyba z 50 zł, więc w ogóle strasznie drogo. Natomiast znalazłam sporo nasion, więc myślę, że po prostu spróbuję go zrobić z nasion. Już mam kilka traw, które mi się tam robią sobie, rosną sobie w szklarni. Muszę je sobie teraz tylko porozdzielać i powsadzam sobie później te trawy. No i tak sobie właśnie rośnie ta rabatka. Teraz słuchajcie, trawnik. Jaka ja jestem szczęśliwa i dumna, zadowolona z siebie, że Zdecydowałam się na wysianie koniczyny na trawniku, ponieważ tam teraz trawy praktycznie już nie ma. Znaczy są jeszcze jakieś takie boa wystające gdzieniegdzie, ale głównie jest tam koniczyna i słuchajcie, ta koniczyna to jest jakiś obłęd. Ona po prostu robi nam taki dywanik, dokładnie to, co widziałam w Bieszczadach i dokładnie to, co chciałam uzyskać. Robi się, słuchajcie, dywan z koniczyny i ona co jakiś czas kwitnie, więc jest dywan z pięknych liści koniczyny i z kwiatów. I słuchajcie, no rewelka. Po co mi trawnik? Ja nie wiem w ogóle, dlaczego ja od razu na to nie wpadłam, żeby wymieszać sobie te nasiona, albo w ogóle wysiać całą koniczynę. Nie no, ta trawa może coś tam daje, nie wiem, ale słuchajcie, najważniejsza rzecz to po pierwsze, koniczyna nie rośnie tak szybko jak trawa, więc nie trzeba jej tak często kosić. To jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa. Ona tworzy taki dywan, po prostu tworzy dywan, słuchajcie. Nie tak jak trawa, że wiecie, macie gdzieś tam dziury i tak dalej, tylko ona jest po prostu i ona się cały czas rozsiewa, cały czas rozrasta, więc ona jest coraz gęściej i po prostu wygląda pięknie i nie mamy dziur w trawniku i w ogóle ona też dużo lepiej zimuje, więc w ogóle mistrzostwo świata. Jak się ją skosi, to ona szybko odrasta i w ogóle no coś fantastycznego. Także naprawdę serdecznie polecam Wam koniczynę. Zobaczymy, jak będzie wyglądała w przyszłym roku po zimie, ale na razie no naprawdę zdecydowanie nigdy więcej nie chcę trawnika, tylko po prostu koniczynka. Zaczęły nam kwitnąć dalie. To znaczy na razie są takie małe kwiatuszki takie, ale już się pojawiają, więc myślę, że nam ładnie zakwitną. Poprzyjmowały nam się hortensje, które mieliśmy z sadzonek, które dostałam od Krzysia cioci, właściwie z takich patyczków, które po prostu mi fajnie puściły korzenie. Nasz winobluszcz wygląda coraz ładniej. I słuchajcie, ja wiem, że wszyscy mi piszecie, że mam w ogóle bać się winobluszczu, bo on się rozrasta, ale on naprawdę jest wsadzony w takie miejsce, że on się tam może rozrastać do woli, bo tam nie da się zrobić nic sensownego. Tam się nie da zrobić rabaty kwiatowej, tam się nie da zrobić ogródka warzywnego. To jest miejsce już na samym boku działki przy rowie retencyjnym, gdzie naprawdę nic kompletnie nie zrobię. Także może sobie spokojnie tam rosnąć. Przy szklarni, słuchajcie, wsadziłam sobie słonecznik szorstki, wsadziłam sobie naparstnicę, która w przyszłym roku będzie wyciągnięta, bo ona jest pomiędzy tym słonecznikiem, on się będzie tam, mam nadzieję, fajnie rozrastał, więc zrobi mi taką fajną ścianę z kwiatów. To jest bylina, więc jak nie wiecie, to słoneczniki szorstkie są właśnie takimi fajnymi kwiatuszkami, które po prostu właściwie nic nie trzeba z nimi robić. Z przodu jest lawenda, ale niestety ta lawenda, którą kupiłam w sklepie, dwie lawendy takie mam, to są chyba jakieś w ogóle lawendy do donic, więc nie wiem, czy one w ogóle tutaj dadzą radę, natomiast mam tam jedną lawendę od mojej cioci, którą pozdrawiam. I ta lawenda, widzę, że się przyjęła i ona sobie na pewno przezimuje, bo to jest taka lawenda, wiecie, normalna taka. Nasz jagodnik, słuchajcie, no tam to jest w ogóle cudo, bo tak szczeć, to jest jakiś obłęd, on ma spokojnie ponad 2 metry wysokości, ma piękne kwiaty, takie, które już niedługo, jest ich w ogóle strasznie dużo. I tak patrzę na niego, dlatego patrzę tam sobie, bo jest taki po prostu, jest, i ma tą zieleń taką fajną, ale jest jeden problem.
On jest cały w kolcach i ja nie wiem, jak ja go później powyrywam, bo to jest roślina dwuletnia, więc ona w tym roku teoretycznie przekwitnie sobie i umrze. I ja będę musiała coś z tym zrobić. Znaczy zostawię to na zimę i pewnie wiosną się będę go pozbywała w przyszłym roku, ale ja nie wiem, jak ja go powyciągam, bo on ma takie ostre kolce po prostu srogie. No ale zobaczymy. W ogóle zastanawiam się, czy by go nie wsadzić sobie w ogóle jeszcze w inne miejsce, żeby on się sam rozsiewał później, ale to jest może przyszłość, jak pozbieram nasiona. Pięknie rośnie nam rabarbar, który wysiałam sama z nasion. Pięknie nam rosną ziółka i oregano. Jezu, jak oregano kwitnie. Boże, jakie tam te kwiatki są piękne i tam te pszczółki tak sobie latają i w ogóle to jest takie piękne, piękne takie to jest. No i ziółka wszystkie rosną fajnie, rosną nam też krzewy, już owocują. Oczywiście małe ilości owoców, bo to są krzewy, które wsadzałam w zeszłym roku, więc one dopiero za jakiś czas będą owocowały, ale już jest agrest, są też porzeczki, jakieś dwa grona może. Czarna porzeczka ma trochę więcej i no i mamy, myślę, że w tym roku będziemy mieli trochę więcej malin już, bo już widzę, że jest całkiem sporo ich na krzaczkach. Tam są w ogóle wymieszane maliny, są żółte, są jesienne i są wiosenne, więc w ogóle nie wiem, co tam wyjdzie z tego. Generalnie cały jagodnik bardzo fajnie nam rośnie, on jest w takim miejscu bardziej zacienionym, powiedziałabym, i rzeczywiście można spokojnie w takich miejscach sadzić takie rzeczy jak borówki. Borówki też nam rosną już, borówki czy też inne krzewy owocowe, bo one po prostu spokojnie dają sobie radę w takich miejscach. No i teraz słuchajcie, moja perełka na koniec, czyli szklarnia. I moje pomidory. Pomidory, które wszyscy mi mówili, że umrą mi, jak nie zastosuję na nie chemii. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu mówiłam Wam, że moje pomidory zaczęły mieć plamy i generalnie bardzo zaczęły słabnąć i myślałam, że już jest po nich. Ale ja się zawzięłam i powiedziałam, że choćbym się miała zesrać w gacie, to nie użyję chemii, tylko po prostu nie zjem pomidorów, bo nie po to sadzę pomidory w ogródku ekologicznym, żeby je pryskać chemią. I na Facebooku, na Instagramie i na YouTubie, gdzie wrzuciłam post na ten temat, wszyscy mi pisali, że to już tylko chemia, że w ogóle nie ma szans. Poza jedną osobą z kanału Moje Uprawy, pozdrawiam jeszcze raz, Jolę, która napisała mi, co mogę, ale ja już o tym wspominałam, więc nie chcę do tego wracać, ale natomiast powiem Wam tylko szybko, tak w skrócie jeszcze raz, co z nimi zrobiłam. Oberwałam wszystkie liście, które były w plamach, poluzowałam sznurki, na których były pozawieszane, znaczy na których się wspinały i zrobiłam oprysk z gnojówki z pokrzyw, zrobiłam oprysk z sody oczyszczonej i zrobiłam oprysk z gorzkiej soli, o czym właśnie wspomniała mi Jola z kanału Moje Uprawy. I te pomidory, słuchajcie, wyglądają teraz tak. Są naprawdę piękne. Urosły mi przecudnie, jest masa kwiatów na nich. Ja je niedawno je sobie czyściłam, to znaczy obrywałam liście i wilki.
A one są tak mega gęste, że ja po prostu tam jest jakieś szaleństwo. Ja ich w ogóle teraz nie podlewam żadną gnojówką z pokrzyw ani nic takiego. Mam dostać żywokost lekarski, przepraszam, rosyjski. W tym tygodniu miały być wysłane, znaczy w poprzednim tygodniu miały być wysłane, natomiast jeszcze nie dostałam żadnej informacji o wysyłce, więc nie wiem, czy ich doczekam. Więc stwierdziłam, że zrobię jeszcze sobie gnojówkę z tego, co mam. Wiem, że mogę sobie zrobić gnojówkę z obornika granulowanego. Zrobiłam ją już prawie 2 tygodnie temu, więc ona właściwie zaraz będzie gotowa do użytku. I będę ją sobie oczywiście rozwadniała. I wiem, że ona się nadaje do tego, żeby podlewać pomidory w momencie, kiedy już kwitną. Że nie będzie przeazotowane to wszystko, tylko też dostaną większą ilość potasu. Więc tak zrobię. Natomiast one w tej chwili, słuchajcie, tak ładnie rosną, że właściwie to ja nic tam nie muszę robić, bo naprawdę po prostu owocki się pojawiają, jest masa kwiatów. Jeżeli chodzi o zapylanie, to w ogóle nie martwię się tym, po prostu potrząsam krzaczkami, nic tam, nie wiem, nie robię z żadnymi pędzelkami, jak słyszałam, że tak niektórzy robią, ale nie wiem, ja po prostu chodzę i to począcham nimi. No i zapylają się bez problemu, bo coraz więcej owoców się pojawia. Poza tym tam też dużo owadów chyba wlatuje, zresztą widzę, że dużo owadów tam wlatuje, bo ja nie zamykam w ogóle tej szklarni, w ogóle. I to jest kolejna rzecz, którą robię, nie zamykam szklarni, nawet jak pada. Może robię źle, nie wiem, ale ja wiem, że jak mocno pada, to po prostu tam się momentalnie robi taka parówa w środku, że no stwierdziłam, że nie będę tego robiła. Także pomidorki mi pięknie odbiły, są cudowne i w ogóle się jaram strasznie nimi i jestem strasznie, strasznie szczęśliwa, że udało mi się je wszystkie uratować. A kolejna rzecz to jest, słuchajcie, papryka. Papryka też będzie nam w tym roku dawała owoce. Ale ja się tym wszystkim będę cieszyła dopiero wtedy, kiedy ją zjem, bo na razie nie mogę się cieszyć niczym. Sałatami się tylko cieszę, bo sałaty jemy cały czas. Także będę się cieszyła dopiero wtedy, kiedy rzeczywiście zjemy tą paprykę. Natomiast kwiatki są i owoce zaczynają się zawiązywać, więc jest szansa, że jednak papryka będzie. Poza tym udało mi się uratować, znaczy nie udało mi się, tylko uratowały się nasze róże. Nic się z nimi właściwie nie stało złego, poza tym, że były zjedzone częściowo, ale jedna nawet zakwitła, więc jest szansa, że w przyszłym roku będzie lepiej, jak tylko użyję smalcu wcześniej niż w tym roku. A chyba tak będę musiała zrobić, bo działa po prostu, a nie wiem, czy uda nam się z tym ogrodzeniem. Oczywiście chcielibyśmy, no ale nigdy nie wiadomo. Jeszcze chciałam Wam tylko pokazać naszą rzodkiewkę, która jest ogromna w tej chwili. Rzodkiewkę, którą zostawiłam na to, zostawiłam ją, żeby mi zakwitła i żeby wytworzyła nasiona, ponieważ chciałabym zebrać sobie nasiona na kolejne zbiory. Także rzodkieweczka wygląda mniej więcej tak. W tej chwili jest dosyć wysoka już, ale kwiatuszki dopiero zaczęły się pojawiać. Tak samo jest ze szpinakiem. Ze szpinaku też będę próbowała zebrać nasionka w tym roku i z niektórych sałat również. Znaczy w ogóle ze wszystkiego będę próbowała, z tego co mi się uda. Okej, a się nagadałam, słuchajcie, jak szalona.
Dobra, tyle by było gadania mojego dzisiaj. Wiem, że chcecie więcej filmów, ale słuchajcie, ja naprawdę nie jestem w stanie. Ja po prostu jak mi się udaje nagrać ten jeden film w tygodniu, to jest super. Tym bardziej, że teraz znowu pogody są takie różne, że za bardzo nie mam jak nagrywać tego, co robię, bo niewiele robię. Teraz czeka mnie odchwaszczanie głównie, bo jest tutaj dramat. Dramat, po prostu wszystko jest w chwastach. Więc no nie będę Wam nagrywała odchwaszczania, bo to bez sensu. No i tak właśnie, no. Czekam, słuchajcie, na filmik, który zrobimy z okazji 3000 subskrypcji, czyli Q&A. Także wrzucajcie, bo tego chyba nie powiedziałam na początku, że pomyślałam, że zrobię to, jak będzie nas już tutaj 3000. Także trochę jeszcze tam brakuje, ale poczekamy i w międzyczasie będę zbierała pytania od Was. Także kochani, tyle na dziś. Dziękuję z Wami. <laughs> Dziękuję Wam, że jesteście i lajkujcie, subskrybujcie, klikajcie co trzeba. Ja będę Wam bardzo wdzięczna, że pozwolicie mi rozwijać mój kanał i że nasze leśnoludkowe sprawy dotrą do większego grona odbiorców. Okej. Trzymajcie się mocno, żuczki. Bawcie się dobrze. Co ja mam z tym bawcie się dobrze? Bawcie się dobrze w sumie, czemu nie? Widzimy się za tydzień pewnie. Pa, pa.